Jożuki! BLADEinos tutaj zawitał i Chrisu. Nie pijesz, nie żyjesz, cwelu. Dzisiaj otwieram, butelkę otwieram i nagle pusta jest. Co to kurwa ma być? Nie rozumiem tego. Dzisiaj zachodzę do monopolowego. Patrzę, fajna jest dupeczka. Sprzedała mi wodeczkę. Je, bo nie pijesz, to nie żyjesz. Zapytała się, dlaczego pijesz. Bo ja powiedziałem, pijesz, nie żyjesz. Kurwa i chuj. Pijesz, żyjesz, jeden chuj. Co ja mówię, bo nie wiem sam, o czym ja pierdolę, ale to jeden chuj. Czasem trzeba coś se wypić, żeby se odlecieć w kosmos, kurwa. Bo tak, kiedy nie pijesz, to nie żyjesz. Każdy żul o tym ci powie. To u nich święte słowo jest. Kiedy dasz im spirytus albo jakieś gówno z procentami, to ci wypije. Tak, kurwa. Kiedyś za żula dałem zajebisty, zajebisty butlę gazową. To całą nosem wciągnął. Jak klej z dupy nietoperza. Tak, kurwa. Żebyś widział, jaki żul był u szczęśliwy. Szczęśliwy jak chuj. Ale to cały chuj. On to lubi i będzie nadal to robił. Więc pamiętaj, kiedy spotkasz żula, daj mu się napić. Najlepiej wódki albo spirytus, bo to zajebiste, zajebiste, zajebiste eliksir, kurwa jest, kurwa, tak, kurwa. Pamiętaj, kurwa, kiedy kurwa pijesz, <laughs> to pierdol się na ziemię, kurwa, skurwysynie głupi. Kurwa, pamiętaj, kurwa, kiedy pijesz, to nie żyjesz, kurwa. I <laughs> chuj, kurwa. Dobra, ja spierdalam, nara wam resztę.
Dobra, to ja Chrisu. Głos mi siada, ale dobra. Jadę ja. Tak. Pamiętam, gdy pierwszy raz się napiłem, to się zażygałem. Ujarałem się potem, żartowałem. Nigdy nie jarałem, bo nie chcę mieć przypału. Ja pierdolę, jakiś psy mnie zaraz cisną. Dobra, dobra, gadam ja o piciu lepiej. Jak ja piję, to czuję, że żyję. Gdy pierdolę zgona na mieście, to mnie psy szybko doprowadzą na wytrzeźwiałe. Tak, przetrzymają trochę, przeczyszczą dupę kretem. Wiedzą, że to lubię, więc kurwa, jadą z tym kretem tak. Zimną wodą mnie polewają, bo na ciepłą nie stać, niech spierdalają. Dobra, Gdy ja spierdolę im, idę się napić kurwa i walę prosto do monopolowego. Tak, do ziomka swojego. Aby on mi taniej browar sprzedał. Albo wódkę, może wino, rozpiję znów z dziewczyną, upiję ją, przerucham ją. Ona mi da dupy, załyka tego wina, bo to lubi, tanie wino jest, amarena z Biedronki, a jak? Biedronka najlepsze wino posiada, najtańsze trunki dla odpierdolenia się, tak. Amaren najlepszy jest, na chujową imprezę, on słodki jest, zajebisty jest. Mocno kopie w łeb, wypierdolniesz go pięć litrów, ale dobra. Co się łamiesz, chłopcze? Wódka to moje życie, tak. Piję, bo lubię, lubię, bo piję. Nie ćpam tyle, bo nie chcę. Nie chcę skończyć na dnie, wolę żulem być. Żulem to podstawa życia mego być, tak. Biorę przykład z niejednego żula. Jego głowa mnie normalnie napawa dumą, że on pije do umiaru swego i nie zgonuje. Ożeż kurwa mać.